Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Znów jestem. E, uśmiechnijcie się. Dawno tego nie mówiłem do Was, a więc uśmiechnijcie się i cieszę się, że będę mógł się z Wami dzisiaj dzielić. Dzisiaj będę chciał powiedzieć na temat, że Twoje działania, Twoje czyny są kształtowane przez Twoją wiarę. Ale Twoja wiara jest kształtowana przez to, czego słuchasz, kogo słuchasz. Więc to jest ten, to, o czym dzisiaj będziemy mówili, a teraz chciałbym przeczytać jeden tekst Bożego Słowa i powiedzieć krótką historię na, na temat tego, jak spotkałem się z tym Słowem, a później będę chciał powiedzieć coś więcej. Izajasza czterdzieści cztery, jeden. A teraz słuchaj, Jakubie, mój sługo, i ty, Izraelu, którego wybrałem, tak mówi Pan, który cię uczynił i który cię ukształtował już od łona matki, który cię wspomaga. Nie bój się, Jakubie, mój sługo, Jeszurunie, którego wybrałem. Wyleję bowiem wody na spragnionego, a potoki na suchą ziemię. Wyleję go mego ducha na twoje potomstwo i moje błogosławieństwo na twoich potomków. Do tego miejsca. Pamiętam, jak rozpoczęła się cała ta kwestia z koronawirusem, zadawałem Bogu pytanie, idąc na jakieś spotkanie, już nie wiem, co to było spotkanie, prawdopodobnie miałem nagrać jakiś film. I zadałem takie Bogu pytanie: Boże, powiedz, o co chodzi z tą całą sytuacją, co tu się właściwie dzieje, mógłbyś mi dać jakieś słowo, dlatego że potrzebuję Twojego słowa, potrzebuję, żebyś mówił do mnie i do mojego serca. I usłyszałem w moim wnętrzu takie słowa. Izajasza czterdzieści cztery od pierwszego wersetu. Wszystko, co usłyszałem. Więc otworzyłem Biblię, zacząłem czytać Izajasza czterdzieści cztery i okazało się, że to był naprawdę rewelacyjny, rewela, rewelacyjny tekst. I on bardzo mocno pasował, bo tam jest napisane nie bój się też, a więc wszystko mi się bardzo dobrze poukładało. Pomyślałem sobie, świetny tekst, muszę nad nim chwilę po, popracować. Ale mijały dni jeden, drugi, trzeci, czwarty, a ja w ogóle nie zaglądałem do tego tekstu. Wiedziałem, że to jest bardzo ważne, bardzo fajne, bardzo dobre, ale w ogóle nie zwróciłem do końca na to uwagę. Aż pewnego dnia wstałem rano i pomyślałem sobie, nie, muszę wziąć Izajasza czterdzieści cztery i przeczytać go. I zacząłem go czytać, zacząłem się zastanawiać, zacząłem studiować i okazało się, że Bóg zaczął do mnie mówić w niezwykły sposób. I dzisiaj się chcę z wami tym podzielić, dlatego że wierzę, że to jest naprawdę bardzo istotne dla ciebie i dla mnie w tych dniach. W dniach, w których, w których słyszymy różnego rodzaju głosy, w którym słyszymy różnego rodzaju opinie, w którym słyszymy, jak różni ludzie wypowiadają się w różny sposób i opowiadają różne rzeczy. I tak naprawdę tworzy to jedną rzecz. Jeden wielki kocioł zamieszania. <laughs> Nie wiadomo, kto mówi prawdę, a kto nie, nie mówi. Kto coś ukrywa, kto niczego nie ukrywa. Właściwie patrząc na to wszystko, dochodzimy do takiego, możemy dojść do takiego wniosku, że czy jest ktoś, kto mógłby nam wyjaśnić, a o co tutaj naprawdę chodzi?
I, I ja po prostu mam to w sobie tak samo jak ty. Każdy z nas ma to pytanie. I w związku z tym, że jest to pytanie w nas, to jest także odpowiedź, dlatego że Bóg ma odpowiedzi. I, i ten tekst tak się składa, że Bóg przemówił tym tekstem do mnie i tak przemówił. A teraz słuchaj. Wow. Pomyślałem sobie, o, no to dobrze. <laughs> Bóg mówi, a teraz słuchaj. Co Bóg ma na myśli, kiedy mówi, a teraz słuchaj? Po pierwsze, kto mówi? Po drugie, do kogo mówi? Dlaczego to mówi i co mówi? To są ważne punkty dla nas, abyśmy o nich myśleli i żebyśmy zadawali tego typu pytania. A więc pierwsza rzecz, kto mówi? Dlaczego Bóg mówi i kim On jest, że On mówi do, do nas, a teraz słuchaj? Bo to jest bardzo mocny tekst. A teraz słuchaj, mówi Bóg, który nigdy nie kłamał, który wie wszystko o całej rzeczywistości, która nas otacza. On wie, co się dzieje w tej chwili. On wie, co się dzieje po drugiej stronie półkuli. On wie, co się dzieje w każdym miejscu, w każdej galaktyce. On wszystko wie. I żeby powiedzieć, jak bardzo jest prawdomówny, to chcę wam powiedzieć, że pewnego dnia, kiedy chodził po ziemi, powiedział, że umrze i zmartwychwstanie. No i umarł. Ale słuchajcie, i zmartwychwstał. To znaczy, że mówi prawdę. Bo, bo wiecie, jeśli ktoś mówi coś takiego, że zrobi coś, co jest w ogóle niemożliwe, a później to robi, to zaczynasz zwracać na niego uwagę i zaczynasz mu wierzyć. Dlaczego? Bo on mówi prawdę. Bóg mówi zawsze prawdę. I, i to on do ciebie mówi, a teraz słuchaj. E, możesz słuchać oczywiście różnych rzeczy innych, ale kiedy on mówi, a teraz słuchaj, to warto byłoby posłuchać z tego względu, że on chce naprawdę coś tobie powiedzieć. Co to oznacza dla nas? Wiecie, jesteśmy tak stworzeni i Bóg nas tak stworzył, że mamy dwoje uszu, jedne usta. Powinniśmy więcej słuchać, mniej mówić. <laughs> A więc ten tekst, który mówi, a teraz słuchaj, jest tekstem bardzo ważnym i on naprawdę bardzo dużo do nas mówi. Po pierwsze, w, w liście do Rzymian, to jest bardzo ciekawe, ale w liście do Rzymian, w siedemnastym, e, przepraszam, nie w siedemnastym, w liście do Rzymian, zaraz przejdziemy do tego tekstu, list do Rzymian, e, dziesiąty rozdział, siedemnasty werset, dziesiąty rozdział, siedemnasty werset, mówi, co mówi? Wiara więc jest ze słuchania, słuchanie przez Słowo Boże. Wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Celem mówienia Boga do ciebie jest to, by wzbudzić w tobie wiarę.
Słuchasz dlatego, i Bóg mówi słuchaj, dlatego, że On chce wzbudzić w tobie wiarę. A kiedy wzbudzi w tobie wiarę, za chwilę o tym sobie jeszcze powiemy troszkę, kiedy On wzbudzi w tobie wiarę, to ją wzbudza dla relacji i dla intymności z Nim. Wiara nie jest dla wiary, On wzbudza wiarę po to, abyśmy mogli mieć tą bliską, prawdziwą społeczność ze sobą. A więc słuchanie jest niezwykle istotne, bo ono ma wpływ na to, czy jest w twoim życiu wiara, czy jej nie ma. Jeśli nie słuchasz Boga, to nie masz wiary. Jeśli słuchasz i słyszysz, co Bóg mówi, twoja wiara się podnosi i zaczynasz rozumieć, co Bóg mówi, zaczynasz słyszeć, co Bóg mówi, twoja wiara się podnosi i, z list, i tak jak list do Hebrajczyków, jedenasty rozdział mówi, przez wiarę stworzone są światy, przez wiarę przychodzi objawienie, przez wiarę niepłodna rodzi i przez wiarę przeszli przez Morze Czerwone. Przez wiarę wszystko się dzieje, przez wiarę możemy dokonać absolutnych zmian. To oznacza, że kiedy masz wiarę, to wiara porusza to, co naturalne i to, co ponadnaturalne. Ona porusza całą rzeczywistością, a nie tylko jej częścią. Porusza rzeczy naturalne, ale porusza także ponadnaturalne. Kiedy masz wiarę w to, że, że możesz rzeczy zrobić, to co zaczynasz robić? Zaczynasz je robić. Kiedy wierzysz w to, że wsiadasz w ten samochód, by pojechać teraz do następnej miejscowości, to dlatego w niego wsiadasz, bo wierzysz, że, do, że dojedziesz do celu. Więc to jest naturalne, tak? Ale jeśli ktoś jest chory, a ty wierzysz w to, że Jezus Chrystus dzisiaj uzdrawia, naprawdę w to wierzysz, to powiem ci, zaczynasz się modlić i ludzie są uzdrowieni. Tak to po prostu działa. A więc słuchaj, bo to jest bardzo dzisiaj ważne, bo Bóg mówiąc słuchaj, ma na myśli jedną rzecz. Chce się z tobą spotkać, wzbudzić w tobie wiarę do tego, by mówić do ciebie i by powiedzieć o tych czasach, o tych dniach, to, co dzisiaj dla ciebie jest ważne, to, co dzisiaj podniesie ciebie, to, co sprawi, że nie stracisz swojej wiary i zaufania do Boga, ale także optymizmu i wizji na przyszłe dni i tego, co Bóg mówi do ciebie, do twojej rodziny, do twojego miasta i do twojego kraju. A więc ja wierzę, że to jest niezwykle ważne. A teraz i, i napisałem sobie, a teraz słuchaj, bo Bóg mówi do ciebie, by wzbudzić w tobie osobistą, intymną wiarę, w której będziesz chodził, w której, w której będziesz chodził i o to w tym chodzi, aby ona była razem połączona, abyś ty razem z Nim był połączony. Ta wiara łączy ciebie i Jego. Nie chodzi o wiarę dla wiary, chodzi o intymność z Nim. Dlatego ten tekst mówi z listu do Rzymian dziesięć siedemnaście, wiara jest więc z czego? Ze słuchania. Hmm. Okej, to, to znaczy uważaj, Czego słuchasz? <laughs> Bo powiem tak, słuchając czegoś, wzbudzona jest w tobie wiara. To jest ogólne stwierdzenie dotyczące w ogóle tego, że wierzymy w to, czego słuchamy. Jeśli słuchamy, że jest źle i będzie jeszcze gorzej, a w ogóle to ten świat sypie się, wszystko się sypie, to powiem ci, jak będziesz tego słuchał, wiesz co, wiesz, co będziesz wierzył? W to, że się sypie. Po prostu. <laughs> Ja, ja zadaję pytanie, ile słuchasz albo czytasz w internecie informacji, a ile bierzesz tego antidotum, żeby słuchać tego, co Bóg mówi? Godzinę dzisiaj spędziłeś w internecie. Czy godzinę czytałeś Słowo Boże? Godzinę albo dwie godziny byłeś i oglądałeś w telewizji te różne rzeczy, które ludzie opowiadają i tworzą w tobie zamieszanie i ty wierzysz. Na, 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 nawet jak mówisz nie, nie wierzysz, to okazuje się, że twoje ciało zaczyna drgotać. Wierzysz. Dlaczego? Bo wiara jest ze słuchania. Słuchajcie, wiara jest ze słuchania. Po prostu zaczynasz wierzyć. Słuchasz i zaczynasz wierzyć. A więc zachęcam cię, abyś zaczął wierzyć, ale żebyś wiedział, komu wierzysz. Dlatego, że Bóg dzisiaj zwraca uwagę twoją i moją, a teraz słuchaj. Słuchaj Gosiu, słuchaj Jurku, słuchaj Natalko, słuchaj Michasiu, słuchaj Mati, słuchaj Andrzeju, słuchaj Wojtku, słuchaj. On mówi do nas, tak jak ten tekst w Izajasza, słuchaj Jakubie. Bóg mówi do Jakuba i kiedy mówi do Jakuba, to mówi do personalnej osoby, do ciebie. A później mówi, słuchaj, i mówi do Izraela, którego wybrał. I wtedy już mówi do narodu, albo do kraju, albo do, do wielkiej nacji, albo mniejszej nacji. On po prostu mówi, by wzbudzić wiarę w naszych sercach, byśmy się razem z Nim połączyli, będąc razem z Nim, żebyśmy Mu ufali, żebyśmy wiedzieli, co On do nas mówi, bo On później, później mówi tam dalej, ja się otroszczę o ciebie, ja będę z tobą, ja, ja ciebie nie opuszczę, ja ciebie wybrałem. A, i mówi dalej o tym, nie bój się. Kiedy już wypowiedział te różne rzeczy, to jego słowo pierwsze brzmi w tym, w tym tekście. Nie bój się i nie lękaj się. Więc Bóg dzisiaj do ciebie mówi, mam nadzieję, że to dla ciebie jest bardzo klarowne teraz, że to, co słuchasz, jest niezwykle ważne. Albo inaczej, to kogo słuchasz, będzie miało wpływ na co? Będzie miało wpływ nie tylko na to, jak myślisz, ale będzie miało wpływ, jak wierzysz. A kiedy wierzysz, to na podstawie wiary działasz. A kiedy działasz, to tak wygląda twoje życie. A więc chcę cię zachęcić. Bądź uważny. Słuchaj, co Bóg dzisiaj mówi do ciebie. Ja jestem podekscytowany tym tekstem z listu do Rzymian dziesięć. Wiara jest więc ze słuchania, A słuchanie przez Słowo Chrystusa, i jeszcze jedno zdanie. Słowo Chrystusa to jest to osobiste słowo, które Bóg kieruje do ciebie i wtedy jest wzbudzona wiara. Osobiste słowo, kiedy słyszysz, że Bóg mówi do twojego serca. Jak, na czym ono będzie polegało? Może polegać na tym, że czytasz tekst i nagle twoje serce się robi gorące, coś się dzieje w tobie. Albo nagle słyszysz, albo nagle odczuwasz Jego obecność i wiesz, że ten tekst mówi do ciebie. Słyszysz coś, co przemawia bezpośrednio do ciebie. I to wzbudza potężną moc do tego, abyś miał siłę dalej do działania. Błogosławię cię i modlę się o to, aby Jego moc teraz zstąpiła na ciebie i abyś był uwolniony w Duchu Świętym do tego, by Jemu wierzyć i żeby wierzyć w to Słowo. A teraz słuchaj. Amen.